This right here is my swag. Swag. All the girls are on me. Swag.
Cześć, jestem Grechuta, witam was w siódmym odcinku z serii Alien Shooter. Przed chwilą miałem pierwszą próbę do podejścia nagrania tego odcinka, ale strasznie mi nie szło. Miałem, szczerze mówiąc, problemy, bo no zresztą sami zobaczycie, ile tego tam jest, ile tych potworów jest i co tam trzeba zrobić. Na początku kupię sobie miniguna, to od razu zaznaczam, bo to będzie mi niezbędne do przeżycia. Sobie kupimy 5 żyć i właściwie możemy kupić wszystko co najlepsze, bo tam się dzieje masakra. Kupimy sobie amunicję. To jest ważne. Do wszystkiego. Wszystko się może przydać, każda broń. I no tutaj już nic innego chyba nie mogę kupić. Mogę sobie zamienić kamizelkę, ale ta będzie najlepsza. Ona ma 200 chyba punktów obrony. Noktowizor mi się nie przyda, latarka też mi się nie przyda, bo tam jest jasno. No i okej, z takim wyposażeniem możemy próbować tutaj cokolwiek zdziałać. Ale i tak będzie ciężko. Mamy działko, które nam pomaga tutaj wybijać najbliższe potwory. Mam tarczę, możemy się wbić tam. <laughs> Bo tam musimy założyć jakby plomby w niektórych miejscach. A musimy znaleźć dynamit, tylko że ten dynamit jest gdzieś na końcu w ogóle etapu. I musimy dojść do tego końca. Ale o właśnie, tutaj jest ten dynamit. I właśnie wcześniej do tego momentu nie mogłem dojść. Dobra. Teraz tylko to oczyścić. I możemy się cofać. Nawet możemy zginąć, ten w sumie obojętne. Bo fuck, otworzyłem przejście i jeszcze więcej ich tam wychodzi. Bo jeżeli byśmy zginęli, to byśmy się przenieśli do początku etapu. A właśnie o to nam chodzi. No, ten duży tutaj przyszedł, on jest ciężki do ubicia. Jakoś się udało. Dobra, nie było tak źle. Tylko po prostu wcześniej byłem źle wyposażony i nie wiedziałem do końca, o co chodzi w tym etapie i gdzie będzie znajdował się ten dynamit. Okej. Ta czerwona kamizelka dużo pomogła tutaj. Na pewno. O, tam jest działko! Tam jest działko! Dojdźmy do działka. Chodźmy do działka, proszę. Chodźmy do działka. Kurde. Jakbym chciał tam wejść, to bym zginął. <laughs> Dobra, trzeba sobie poradzić tutaj z tym minigunem. O fuck. Nie, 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 nie. Przeciśnij się, przeciśnij się, dobrze.
Fuck, nie mam kamizelki już. To będzie problem. To jest problem. A naprawdę tutaj dużo tego biega. Okej. Jakoś mniej więcej sobie poradziłem z tymi trudniejszymi. Czerwone jest ciężko ubić. Powoli zbliżam się do końca serii. Z tego co wiem, ta gra ma pomiędzy 10 a kilkanaście misji, nie pamiętam do końca. Jak jest naprawdę. Zaplombujmy to, dobra, dobra, dobra. One zginą czy nie zginą? Chyba nie zginęły od wybuchu. Kurczę, 7 HP. No. Straciły tylko opancerzenie. Ło, kamizel, znaczy ta ochrona. Chcę ją. Jest. Mam ochronę. Teraz się możemy wbijać we wszystko. Aha. I tak straciłem życie, bo walizka mnie uratowała. Kurde. Kurde, skończyła mi się nieśmiertelność. Teraz trzeba ostrożniej. Tutaj zaplombujemy jeszcze. I zaraz posuwamy się dalej. Tak jakby gaśnice od czasu do czasu wypadają, nie wiem dokładnie. A to jest amunicja do jakiejś broni, ale nie jestem pewien do jakiej. Trzeba się tam przecisnąć. No, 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 no. Tutaj jeszcze jeden spawn potworków trzeba zaplombować. Dlatego chcę się tam wepchać. Tak czy siak tam będziemy musieli wejść. Skąd one tam idą? Ej! Skąd one przychodzą? Fuck. Fuck. Nie. Nie. Jestem w dupie. Z dwóch stron mnie atakują. Shit. O, życie, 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 życie. Dobra, plomba, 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 plomba. Jest. Okej. Teraz przeciśnijmy się przez nie tutaj. Nie wiem, skąd one przyszły w ogóle. Ich tam nie było. Tego dużego trzeba się pozbyć. Ich tam więcej idzie, fuck. No, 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 zamarzaj, zamarzaj. Gincie. Gincie. Ja nie chcę zginąć tutaj. Dobra. Jakoś ogarnąłem.
Jeszcze tego. No. Amunicja mi się kończy. Fuck. Tyle amunicji nakupiliśmy na początku. I tyle straciliśmy. Amunicja nie do tego, co potrzebuję. Odpakujmy tutaj te wszystkie teczki, znaczy te wszystkie kartony, bo w nich może znajdować się amunicja. Tam jest karton. Gdzie ja jestem? O, tutaj. Nie ma nic. Amunicja do granatnika. Kurde, nie to, co mi potrzebne akurat. Ah, dobra, idziemy próbować się przecisnąć. Jeszcze 3 laski dynamitu mamy chyba. Tu zaplombowane. Minigana sobie weźmy. I postarajmy się... Kurczę, trzeba się tam wepchnąć do tego działka. To będzie już wyzwanie. I to ogromne. <laughs> Bo nie mamy ani kamizelki, ani nic takiego, co mogłoby nam... Aha, tutaj za ścianą były. O, mamy ochronę, mamy nieśmiertelność przez chwilę, bo zginęliśmy. O! Jest! To było dobre. To było dobre. Szybka akcja. Inaczej byśmy tutaj się nie wypchali. Jakbym teraz tego nie zrobił. Fuck, ale życia tracimy. Trzeba szybko się tego pozbyć, co tutaj łazi. O. To było mocne, to było mocne. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Fuck. Muszę ich tutaj wybić. I tam jeszcze chyba 3 plomby muszę podłożyć, także... Będzie ciężko. <laughs> Oj, będzie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Te duże takie byki czerwone. One są najgorsze. Strasznie łatwo mogą mnie zabić, dlatego chcę je tutaj zwabić i wybić jak najszybciej się da. Tylko że one są strasznie powolne i nie chce im się tu do mnie przychodzić. Fuck. Dobra, idzie, idzie, wszystko idzie. Eliminujemy. Nie, nie wyłaź! Jezu, samobójstwo. Kliknąłem prawy przycisk myszy i mi wyszedł. Ej, działko mi zaraz zginie. Fuck, ja zginąłem. Weźmy kamizel. Kurczę. Nie to, co chciałem. Mam jeszcze 3 życia, jest dobrze. Myślałem, że będzie gorzej.
Kurde, jak oni nawalają. W ogóle ich nie widzę, bo te pomarańczowe zlewają się jakby z ziemią i po prostu... Dobra, plomba, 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 plomba. Jedna plomba. Jeszcze druga plomba. Jest. I zaraz będzie trzecia plomba, tylko musimy się ich pozbyć trochę, bo nie przecisnę się raczej. A jakbym się przecisnął, to bym zginął. No chodźcie, chodźcie. Jeżeli się za bardzo oddalimy od nich, to one się stop... O nie, boss, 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 nie, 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 nie. To będzie ciężki orzech do zgryzienia. Może działko sobie poradzi. Bang, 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 bang. Kurde, twardy jest skurczybyk. Dobra, zginął. Nie było tak źle. Aha, jeszcze tutaj stoi, lol. Nie widziałem go. Tak jak wcześniej mówiłem, zlewałem się z tym trochę. Dobra, póki mamy dużo życia, zaplombujmy to. Jest. Udało się. O. Co za poziom. Hardkorowy. Dobra. To koniec. W ścianach żadnych sekretów już nie ma raczej. Odkąd jesteśmy w tych laboratoriach z takimi innymi ścianami jak te, które tutaj widzicie, to już raczej sekretów nie ma, przynajmniej ich nie dostrzegam. No, nic nie widać. Dobra, także na tyle by było z tego poziomu. Kupimy sobie magma miniguna. To jest dopiero broń. Teraz to dopiero będziemy rzeźnić. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pobawimy się w końcu najlepszą bronią w grze. No, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.
Fuck off!